Uwaga! Przedstawione modyfikacje w filmie wykonujesz na własną odpowiedzialność. Autor nie ponosi winy za powstałe ewentualne szkody w sprzęcie. Jeżeli nie czujesz się na siłach i nie masz podstawowej wiedzy z elektryki, zleć osobie, która ma o tym pojęcie. Unikniesz niepotrzebnego stresu. Najpierw omówię Tonsil Altus 75, najmniejszy z rodziny drugiej serii Altusów, produkowanych w latach 80., gdzie jak wiadomo królowała muzyka typu disco oraz wszelkie odmiany rocka. I należy mieć na uwadze, że około 80% produkcji ówczesnej było przeznaczone na eksport. Przeróbka powinna wyglądać następująco. Zmieniamy głośnik tubowy GDWT 9x40x3, 9x80. Zależy jaki rok produkcji, takie głośniki wysokotonowe były stosowane w Altusach. Bardzo dobrym zamiennikiem będzie GDWK 9x80, a jeśli chcemy uzyskać jeszcze lepsze brzmienie, należy zastosować głośnik GDWK 10x80x29 na podwójnym magnesie. Zatykamy otwór stratny bass reflex, jaki jest w obudowie, tak aby lepsze brzmienie było, gdyż głośniki niskotonowe zastosowane w tych kolumnach są przystosowane do obudowy typu zamkniętej. Zwrotnicę pozostawiamy w spokoju, zastosowane elementy powinny się zegrać z głośnikami, jakie omawiam. W miejsce głośnika średniotonowego możemy włożyć GD 12x5 lub przez 8. Należy nadmienić, że dobrym zastosowaniem będzie też przedłużenie otworu bass reflex za pomocą rurki PCV. Średnica tego otworu wynosi 5,5 cm, a jaką dostrajamy sobie rurkę, to już według naszego ucha. Im dłuższa, tym bas będzie niestety cichszy, ale za to potrafi zejść niżej. Optymalna długość to około 8 cm dla Altusa 75. Następny zestaw głośnikowy to 110 popularnego Altusa. Tak samo w tym wypadku możemy zrobić w miejsce głośnika wysokotonowego wstawić GDWK 9x80 lub 10x80x29 na podwójnym magnesie. Tak samo możemy głośnik średniotonowy wstawić GD 12x5 lub przez 8 Następnie głośnik niskotonowy można włożyć GDN 20/60, charakteryzuje się troszeczkę większą efektywnością oraz niżej zejdzie delikatnie od przetwornika GDN 25/40/3. Tak samo w wypadku bass reflex, tutaj rurka stratna około 8 cm. Ostatnim zestawem głośnikowym to największy z rodziny drugiej serii Altus w nazwie 140. Możemy zastosować ten sam głośnik wysokotonowy GDWK 9/80 lub 10/80/29 na podwójnym magnesie. Bass reflex powinien zostać na około 5 cm od końca tylnej ścianki, a głośnik niskotonowy możemy zastosować, a nawet jest wskazane GDN 30/80/2 lub 4 na podwójnym magnesie. Takie same jak montowano w zestawach Milton 110 i Alton 110.